Żebym nie był gołosłowny, to nawiązując do mojego poprzedniego filmiku na temat, że Ameryka jest zawsze debil, to chciałem powiedzieć tylko tyle, że Warszawka cuchnęła i cuchnęła gównem, ponieważ cuchnie gównami Stalina, bo nie wiem, kto tam mieszka, kurwa, w tej Warszawce, ale powiem tyle, że bardzo mi się marzy pewna rzecz. Nie powiem tutaj, bo by mnie tutaj ten zrobili. O kurde. No, w każdym razie pokażę wam wyniki wyszukiwania hasła rodacy kamraci na telefonie w YouTube. Tak to wygląda.
Witam.
Cześć.
Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczka tam i tu. Jeszcze raz razem. Pałeczka, pałeczka, pałeczka pełna snów, gdzie spojrzeć pałeczka, pałeczka tam i tu, pałeczką walmy ich znów. A dlaczego nie?